Myślę sobie, że pomagamy w dobrej sprawie.
Wielka orkiestra zagrała w Chorzowie.
Dużo osób wrzucało pieniądze.
Starsza pani wrzuciła mi złotą obrączkę.
Ile udało się zebrać?
To jest bardzo rozległy teren, to jest prawie 14 hektarów.
Przeszkadzała mieszkańcom, wreszcie udało się ją rozebrać. Szachiści młodsi i starsi w Młodzieżowym Domu Kultury.
Mamy łącznie blisko 80 zawodników z różnych miast, nawet z innego kraju.
Trzeba w ciągu tych kilku dni już 3 mecze rozegrać.
I KPR Ruch Chorzów, który ma nowego trenera.
Najważniejsze, że są 2 punkty i to się wszystko dobrze skończyło.
Ta tabela jest trochę spłaszczona, więc tu po paru meczach można się już znaleźć w środku tej tabeli.
Jest środa, 16 stycznia. Rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin TV. Po całym dniu kwestowania wolontariusze zabrali się do liczenia pieniędzy. W tym roku Chorzów nie organizował takich imprez jak rok i 2 lata temu. To nie przeszkodziło jednak mieszkańcom Chorzowa, którzy równie chętnie wsparli akcję Jurka Owsiaka. Chorzowscy wolontariusze działali w 3 sztabach, które zorganizowano w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 3, Gimnazjum nr 8 i Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 1.
Jak było w tym roku?
No, <laughs> najlepiej było w tym roku, tak.
Pod jakim względem? Dużo pieniędzy udało się zebrać?
No chyba teraz z tego co widzę, to najwięcej nazbierałam, więc dużo osób wrzucało pieniądze.
Mam wolny weekend, mam czas, więc podoba mi się akurat takie chodzenie, zbieranie, więc też tak robię.
Starsza pani wrzuciła mi złotą obrączkę, jak zbierałam przy kościele.
Robert Gierek w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 3 organizował sztab już po raz 7. Niemal 140 wolontariuszy zdołało zebrać 21 511 zł i 53 grosze. To najwięcej w naszym mieście.
Myślę sobie, że pomagamy w dobrej sprawie, a jeżeli raz w roku można się dołożyć do takiej ważnej chyba cegiełki w Polsce, to myślę sobie, że my jesteśmy otwarci i dokładamy się.
Gimnazjum nr 8 to drugi sztab z Chorzowa Batorego. Stąd kwestowało 38 wolontariuszy, nieco mniej niż rok temu. Zebrali 7752 zł i 12 groszy.
Akcja przebiegała bardzo spokojnie w porównaniu do poprzedniego roku. Wszystko było w porządku, uczniowie wrócili cali i zdrowi.
Jak patrzę na minione lata, to rzeczywiście było tu więcej nerwów, a dzisiaj rzeczywiście tak spokój. Puszki są oddawane w miarę regularnie.
Wojtek wziął udział w akcji już po raz czwarty. Jego zdaniem sporo chorzowian ciepło przyjmuje kwestę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Czy na pewno mniej ludzi krytykuje niż na przykład było 4 lata temu. To pamiętam, że wtedy i starsza pani do mnie podeszła i taki dość długi elaborat mówiła mi na temat, dlaczego nie powinno się wrzucać pieniędzy, ale w tym roku nie, żadnej osoby nie pamiętam, która by krytykowała.
Do akcji od lat włącza się również Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 1. Uczniowie tej szkoły zebrali w sumie 14 412 zł i 70 groszy. Do puszek wolontariuszy we wszystkich trzech sztabach trafiło 43 676 zł i 35 groszy.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała jednak w Chorzowie w dość kameralnych warunkach. W tym roku w finał akcji Jurka Owsiaka włączyła się tawerna żeglarska Stary Port.
Przyszedł czas, żeby zrobić to po raz pierwszy w takim tonie typowo żeglarskim, w jednym dniu, w drugim dniu rockowym, ponieważ stali bywalcy Starego Portu to z jednej strony szantymeni i żeglarze, ale z drugiej strony też ci żeglarze, którzy za szantami nie przepadają do końca, wolą rockowe brzmienie, więc dla nich jest dzień drugi.
Dzięki klubowi już w sobotę można było pojeździć w Parku Hutników na psich zaprzęgach.
Chcieliśmy, żeby to był w części dzień dla dzieci, a psie zaprzęgi, husky, malamuty, te rasy, które jeżdżą w zaprzęgach, to są te rasy, które dzieciaki uwielbiają i te psy uwielbiają dzieciaki, więc chodziło o to, żeby zapewnić im jak największą frajdę, ponieważ jest zima, to jest jak najbardziej na miejscu, żeby coś takiego zorganizować. Do portu przylega Park Hutników, więc było na to miejsce i stąd się zdecydowaliśmy.
Zakończono rozbiórkę hałdy przy ulicy Kadeckiej w Chorzowie na granicy z Parkiem Śląskim. Pozyskany ze składowiska materiał poddano tzw. odwęglaniu, czyli odzyskaniu resztek węgla, który trafił na starochorzowską hałdę wraz ze skałą wydobytą z ziemi. Pozostałą część, tzw. niepalną, wykorzystano do budowy dróg i autostrad.
To jest bardzo rozległy teren, to jest prawie 14 hektarów. Z kolei jest to teren świetnie położony, leży tuż przy samym parku, blisko jest do skansenu, świetne jest wejście do parku przez aleję wycieczkową, więc teren jest bardzo atrakcyjny pod budownictwo mieszkaniowe. Te tereny świetnie się sprzedają, więc mamy nadzieję, że po przygotowaniu tych terenów pod sprzedaż znajdą się chętni, by tam wybudować swój ukochany dom. Prace zaczęły się w 2009 roku. W trakcie tego procesu wywieziono setki tysięcy ton materiału, który się palił, który paliłby się dalej, gdyby nie ta rekultywacja. Powstała wielka dziura po tych materiałach, która wymaga uzupełnienia. Mam nadzieję, że w tym roku te uzupełnienie tych brakujących tej ziemi nastąpi. Także będziemy mogli w roku 2014 rozpocząć pracę nad budową drogi i uzbrojeniem tego terenu na sprzedaż.
Są fajne, rozwijają i je lubię.
Tak o szachach mówił Pawełek Śmigas, który w minioną sobotę wziął udział w memoriale szachowym imienia Stanisława Szymańskiego. Impreza odbyła się w Młodzieżowym Domu Kultury. Zawody dla dzieci i dorosłych zorganizowano w Chorzowie po raz 12.
Mamy łącznie blisko 80 zawodników z różnych miast, nawet z innego kraju. Zawodnik z Czech, zawodnik z Ukrainy pojawił się na starcie. Są to bardzo silni zawodnicy.
To jest forma nałogu chyba, bo jednak człowiek ma coś takiego do siebie, że chce, żeby mu umysł pracował. No to wraca, po prostu wraca.
Ważne, żeby nie stracić spokoju, żeby jednak umysł pracował, a nie żeby emocje brały górę. No bo jak emocje biorą górę, no to umysł po prostu się wyłącza, a przynajmniej przysypia na chwilę i wtedy pojawia się problem.
Awans do play-off był wedle przedsezonowych założeń planem minimum dla piłkarek Ruchu. Tymczasem po ostatnich niepowodzeniach i 5 porażkach z rzędu niebieskie znalazły się pod ścianą. W tym trudnym okresie do chorzowskich szczypiornistek dołączył nowy trener Zenon Łakomy.
Dla trenera, który od paru dni czy 2 tygodni pracuje z drużyną, gdzie trzeba w ciągu tych kilku dni już 3 mecze rozegrać. Nie jest to łatwe. Dzisiaj dziewczyny bardzo ciężko wchodziły w mecz. Ja mam prawie zerowe alternatywy, jeśli chodzi o możliwości zmian. I tutaj, kiedy nie idzie dwóm, trzem, to jest bardzo trudno sobie poradzić.
Piłkarki Ruchu pokonały Pogoń 30-26. Mecz składał się z dwóch zupełnie różnych odsłon. W pierwszej niebieskie grały zbyt nerwowo, popełniały sporo strat i grały bardzo nieskutecznie. Po zmianie stron zobaczyliśmy zupełnie inną drużynę. Ruch wreszcie zagrał na miarę oczekiwań. Skutecznie w ataku, dużo lepiej w obronie.
Może pierwsza połowa na to nie wskazywała, byłyśmy trochę może za bardzo ospałe, może ten dzień przerwy przed tym meczem nam troszeczkę tam, można powiedzieć, ospał, ale najważniejsze, że są dwa punkty i to się wszystko dobrze skończyło.
Mecz dostarczył kibicom zgromadzonym w hali przy ulicy Granicznej wielu emocji. Na trybunach zasiadł m.in. Jacek Zieliński, trener piłkarzy chorzowskiego Ruchu.
Znam tajniki, przepisy piłki ręcznej. Moja żona była piłkarką ręczną, więc interesowałem się tą dyscypliną. W czasie studiów chodziłem na jej mecze w AZS-ie AWF-ie Warszawa, no ale mówienie o tym, że znam się doskonale, z przesadą.
Będzie pan wpadał częściej na te mecze tutaj?
No jeśli tylko czas pozwoli, to myślę, że będę tutaj gościem, bo jeśli terminy nasze nie będą kolidować, bardzo chętnie się przyglądnę, tym bardziej jest to fajna dyscyplina, dyscyplina szybka, dynamiczna. Myślę, że tym bardziej, że to są dziewczyny z naszego klubu, więc warto na nie chodzić.
Ważna wygrana dała chorzowiankom awans na 9. miejsce w tabeli Superligi. Strata do 8. KPR-u Jelenia Góra i 7. Pogoni wynosi 3 punkty.
Ta tabela jest trochę spłaszczona, więc tu po paru meczach można się już znaleźć w środku tej tabeli, ale trzeba wygrywać. Dzisiaj graliśmy z drużyną Szczecina, bardzo niewygodny przeciwnik. Ciężko o te punkty trzeba było ciężko zapracować, wygraliśmy, cieszymy się. No i w kolejnych meczach mam nadzieję, że znowu będziemy punktować. Trener Łakomy będzie miał więcej czasu, żeby swoją ideologię drużyny przekazać.
A tymczasem szczypiornistki walczą w Pucharze Polski. Więcej o tym, jak idzie rywalizacja w Pucharze, na łamach portalu chorzowianin.pl.